Ciocia Zosiula Włodkowa była bardzo zaangażowana w pomoc Polakom, nie tylko jako, jako osoba majętna dosyć, na, także jeszcze podczas okupacji, ale także była zaangażowana w Armii Krajowej. Była członkiem Armii Krajowej. Ale także w, dom, w domu na Wróblewskiego przetrzymywała przez jakiś czas córkę, ośmioletnią córkę docenta Strzemieńskiego. Docent Strzemiński był z pochodzenia żydowskiego. Jego ojciec się nazywał Szengut i był wyznania mojżeszowego. On był już katolikiem przechrzczonym, miał żonę Polkę i y, tak się stało, że jak wybuchła wojna, to on został w Wenezueli, bo już nie mógł wrócić do Polski. Mieli ośmioletnią córkę. Jego żona została zaaresztowana w okolicach Oświęcimia. Ona była oczywiście Polką z pochodzenia i została zaaresztowana ze względu na to, że była zaangażowana w Z W Z, to znaczy przed A K było Z W Z, później Służba Polsce, a później A K. No i odesłano ją do Oświęcimia. Jej córka razem z opiekunką, góralką z Żywieckiego, bo to one tam blisko były, znalazła się w, na Wróblewskiego pięć, ale ta córka ośmioletnia miała niesłychany typ semicki. Także cała twarz, no jak się tylko pokazała, to z daleka widać było, że typ semicki. I ona mieszkała na pierwszym piętrze na Wróblewskiego i tam był mały balkonik. Jest mały balkonik, na który można było wychodzić, ale ta dziewczynka dostała zakaz wychodzenia ze względu na swój wygląd, dlatego że z sąsiednich budynków widać ten balkonik. No ale raz wyszła tam na ten balkonik. I to wystarczyło do tego, że yy, za jakiś tydzień potem przyszło dwóch gestapowców na Wróblewskiego pięć i na szczęście natrafili przy wejściu na pełniącego rolę dozorcy Jana Straża, byłego kierowcę państw, moich kuzynostwa Włodków, moich, moich wujostwa Włodków, który jednocześnie pracował w kamienicy na końcu Wróblewskiego, która była kamienicą, gdzie znajdowało się radio niemieckie. Radio polskie było przed wojną, a i on miał zaświadczenie, że jest pracownikiem radia niemieckiego. Wylegitymował się tym gestapowcom, którzy od razu nabrali do niego zaufania jako pracownika instytucji niemieckiej, jak, takiej jak, jak, jaką jest radio. I on powiedział, daję słowo honoru, a oni powiedzieli, że tu nam powie-, powiedziano, że tutaj się ukrywa Żydówka. A on powiedział, daję słowo honoru, że tutaj nie ma nikogo żydowskiego pochodzenia. No i oni poszli sobie. No oczywiście on zaryzykował, ale to ryzyko było w stosunku do wszystkich nas, bo wtedy wszystkich nas prawem niemieckim bylibyśmy prawdopodobnie rozstrzelani. Tak jak zresztą wiemy o tym w sprawie rodziny Ulmów, znanej na całej Polsce i na świecie, gdzie rozstrzelali całą rodzinę i brzemienną kobietę razem z dzieckiem. Porozumiewała się ciocia Zosiula z Zosią, znaczy z, prawda, z, z Zofią Kraińską. I Zofia Kraińska miała znajomego proboszcza i gdzieś ta góralka razem z tą dziewczynką jako gospodyni została zatrudniona przez księdza, nie pamiętam w jakiej miejscowości, ale gdzieś tam w Sanockim. I przeżyła. I przeżyła matka z Oświęcimiu. I poziem, potem po wojnie pan docent Strzemiński został profesorem w Australii i cała rodzina się zjechała i żyją, no, nie wiem czy jeszcze w tej chwili żyją, ale byli w Australii.